W dniach 23 maja 1 czerwca 100-osobowa grupa motocyklistów z całej Polski oddała hołd hetmanowi Stefanowi Czarnieckiemu. 14 grudnia 2008 roku przypadnie 350. rocznica wydarzenia, które uwiecznił Józef Wybicki w pierwowzorze polskiego hymnu narodowego. Było to słynne rzucenie się przez morze, czyli zimowa przeprawa morska, którą dokonały wojska Rzeczypospolitej pod dowództwem Stefana Czarnieckiego, wezwane na pomoc Królestwu Duńskiemu przez Fryderyka III. Ten film jest relacją jednego z uczestników z punktu widzenia z motocykla. O, przepraszam, siodła. Nasza fascynacja husarią mile łaskocze naszą dumę z porównania do niepokonanej formacji zbrojnej minionych wieków, husarii. Zbieraliśmy się w grupkach po całej Polsce, aby dojechać na punkt zborny koło Kościerzyny. Nasza grupa pierwsze 500 km przejechała w deszczu.
Andrzej, to wszystko przez ciebie!
A czemu?
Twoja wina, bo nie zamówiłeś pogody.
Jak nie? Jest pogoda, tylko że kiepska.
Po drodze zwiedziliśmy zamek w Łęczycy. Diabli wzięli jego wielkość, ale to, co pozostało, jest miłe dla oka. Była to siedziba diabła Boruty, który wykazywał się dużą przebiegłością, sprytem oraz nadludzką siłą. Pasuje! Właśnie tego nam trzeba, żeby bezpiecznie przejechać cały szlak wojsk hetmana Czarnieckiego. W końcu dojechaliśmy bezpiecznie do miejsca spotkania w Szkole Przygody koło Będomina. Ku naszemu zdumieniu mieliśmy nocować w ogromnych beczkach po winie. Aż dostałem gęsiej skórki na myśl o tych nieszczęśnikach, którzy musieli wypić tyle wina, żebyśmy mogli tam teraz spać. Wieczorem spotkaliśmy się z większością znajomych z poprzednich rajdów. Prawdziwych twardzieli z rajdów katyńskich. Było sympatycznie pogawędzić, pośpiewać i posłuchać szaleństw harmonii.
Jedziemy wszyscy też szczęśliwi.
Poranek w Akademii Przygody przywitał nas śliczną pogodą w nagrodę za trud poprzedniego dnia. W oddali wioska indiańska niewiele miała wspólnego z hetmanem Czarnieckim, ale widok tabunu motocykli zawsze jest miły sercu. Powoli ustawialiśmy się w szereg. Dyscyplina wojsk hetmana była utrzymywana okrutnymi sposobami. Jak pisze uczestnik wyprawy Jan Chryzostom Pasek, karanie zaś było za ekscesy już nie ścinać ani rozstrzeliwać, ale za nogi u konia uwiązawszy włóczyć po Majdanie tak we wszystkim, jak kogo na ekscesie złapano, według dekretu lub dwa albo trzy razy naokoło. I zdało się to zraz, że to nie tylko suknie, ale i ciało tak opada, że same tylko kości zostaną.
Jedziemy w tej chwili do pomniku Józefa Wybickiego w Będominie.
Józef Rufin Wybicki, herbu Rogala, urodzony w Będominie koło Kościerzyny na Kaszubach. Twórca hymnu polskiego, gorący patriota.
To tak się zgromadziło przy rajdach katyńskich. Tutaj trzeba wymienić osobę księdza prałata Zdzisława Peszkowskiego, kapelana rodzin katyńskich. To właściwie przy jego ogromnej współpracy, o jego życzliwości rozpoczęliśmy wyjazdy do Katynia.
Rekownica koło Będomina przywitała nas licznie zgromadzoną ludnością nie tylko z powodu mszy świętej na okoliczność Bożego Ciała, ale i ciekawej nadjeżdżających chorągwi rajdu. Ogromnych rozmiarów baner obrazujący szarżę husarii budził w nas dumę, że uczestniczymy w czymś epokowym i wyjątkowym.
Następne kroki skierowaliśmy do Szymbarku, do Centrum Edukacji i Promocji Regionu. To wyjątkowe miejsce, gdzie nie tylko znajdują się przedziwne rzeczy, jak najdłuższa deska świata, dom do góry nogami, czynny piec chlebowy, dom Sybiraka wywieziony Rosjanom spod nosa z dalekiej Syberii, rekonstrukcja bunkra Gryfa Pomorskiego, pociąg, jakim transportowano polskich zesłańców na Syberię, czy kaplica Jedności Narodowej z nieprzeliczoną ilością pamiątek walki o wolność i polskość. Hetman Czarniecki, patrząc na to z góry, jest niewątpliwie dumny.
To jest chlebek upieczony osobiście przeze mnie. Właśnie zastanawiam się nawet, czy nie zostać piekarzem.
No i znowu wróciliśmy do Akademii Przygody na gościnny nocleg. Myślę, że wojska hetmana Czarnieckiego nie zawsze były wzorem do naśladowania. Również i my więc staraliśmy się popsocić troszkę, aby tym bardziej zbliżyć ducha do odległych czasów.
Trzeba mieć sprzęt swój, mieć co i czym, i chęć. No i trzeba mieć klucz, żeby odkręcić tą wielkie źródło wody. Ja chciałem tylko nabrać wody. Tak? Uwaga, teraz wszystko, uciekaj.
Ale również nasze czynności były podobne do tych czynionych przez dzielnych wojaków Czarnieckiego. A więc posilaliśmy się gdzie tylko się dało, wodę gotowaliśmy do różnych celów, wyjmowaliśmy drzazgi, jeśli takowe dokuczały, i obserwowaliśmy potencjalny posiłek w razie głodu. Jeden z kolegów motocyklistów miał kolegę, który w niecodzienny sposób dał wyraz aprobacie naszego celu. Otóż nie dosyć, że latał nisko nad nami, to jeszcze wyłączał silnik na pożegnanie. Ciarki przechodziły na samą myśl. Konie nasze były przeróżnej maści. Pochodziły z wielu zacnych stajni, dbaliśmy o nie jak o samych siebie. One dawały nam nie tylko radość przenoszenia, ale i bezpieczeństwo i chwałę w odległych krainach.
Ta wyprawa hetmana Czarnieckiego do Danii dlatego jest tak ważna, że mówi o niej właśnie Józef Wybicki, że on wtedy, gdy umierała pierwsza Rzeczypospolita, gdy odbywała się agonia, Sejm czteroletni, gdy próbowano ratować Konstytucję 3 maja, gdy nastąpił już rozbiór i gdy znalazł się on we Włoszech, tworząc legiony Jana Henryka Dąbrowskiego razem z Napoleonem, podał właśnie hetmana Stefana Czarnieckiego i tą wyprawę jako wzór dla wojska, jako wzór dla żołnierzy. Jak Czarniecki, jak Czarniecki, tak jak on w czasie rozbioru szwedzkiego. Na tym miejscu chciałbym pozdrowić wszystkich mieszkańców Będomina. Nigdy nie pomyślałbym, że tak się potoczą losy, iż znajdę się jako ksiądz archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej w miejscu, które tak zostało wpisane w historię Polski nie przez kogo innego, jak przez Józefa Wybickiego.
Muzeum Hymnu Narodowego w Będominie mieści się w dworku, w którym 29 września 1747 roku urodził się Józef Wybicki, twórca polskiego hymnu narodowego. Muzeum z wiadomych względów stanowi jak najbardziej właściwy początek rajdu motocyklowego szlakiem wyprawy do Danii wojsk Rzeczypospolitej pod dowództwem Stefana Czarnieckiego.
Tak jak 350 lat temu, tak dziś w Pelplinie w czasie mszy świętej w katedrze motocykliści ślubowali na sztandar, podobnie jak kiedyś wojsko hetmana Czarnieckiego. Stefan Czarniecki, stacjonując w Pelplinie, otrzymał 9 września 1658 roku list od króla polskiego i elektora, aby ruszał ponownie z pomocą wojskową do Danii. Dywizja liczyła 4,5 do 5 tysięcy żołnierzy. To właśnie stąd z rynku wyruszyły wojska Rzeczypospolitej. Władze Pelplina jako wyraz swojej aprobaty dla uświetnienia miasta przez motocyklistów zorganizowały uroczysty festyn. My, podobnie jak hufce hetmana, chętnie raczyliśmy się kuchnią regionalną, serwującą nie tylko dania narodowe, ale i dary natury. A więc nie brakło wędzonego na miejscu węgorza, sielawy, siei, pieczonego ptactwa czy dziczyzny, od której roi się w okolicznych borach.
Mi volas danki vin, maljuna kuracisto. Mi volas danki vin, doktoro Esperanto. Pro la amikoj el Francio, el Germanio. Mi volas danki vin per ĉi tiu kanto.
Nasza grupa. To jest ich grupa, a to nasza.
Wałcz przywitał nas zorganizowanym wjazdem, a spotkanie ze zdumionymi mieszkańcami do dziś stanowi temat rozmów. Nie na co dzień mają okazję podziwiać 130 motocykli na placu przed kościołem pod wezwaniem świętego Mikołaja. Dnia 16 września 1658 roku dywizja Czarnieckiego przeszła przez Wałcz.